Cześć kochani, witam Was po raz kolejny na kanale Fan Gier Tech. Ja jestem Piotr, a w dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Wam Game Boya Color, ale nie takiego zwykłego, tylko po pewnej modyfikacji. Zapraszam Was do materiału. Ogromną fanką Game Boya, Game Boya Color jest moja żona Paula. Jakiś czas temu kupiła sobie takiego Game Boya, tego oryginalnego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. No ale okazało się bardzo szybko, że nie da się na nim grać. Dlaczego? No bo wyświetlacz, który tutaj jest zastosowany, nie jest podświetlany. Ma bardzo słaby kontrast i nawet w ciemnym pomieszczeniu, uwierzcie mi, że nie da się na nim grać, bo kompletnie nic nie widać. No ale tutaj moderzy wyszli z inicjatywą i wy-, zaczęli wypuszczać Game Boye z nowymi obudowami, bo takie można kupić, z nowymi wyświetlaczami, ale już po modyfikacji jest tutaj wyświetlacz, e, I P S dwa przecinek dziewięć cala zamiast dwa przecinek dwa cale. No i na tym, uwierzcie, da się grać. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, porównać te dwa urządzenia. Game Boya, który wyszedł oryginalnie w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i po modyfikacji, którą można zrobić dzisiaj samemu lub kupić gotowego, zmodyfikowanego na eBayu, Allegro czy jakiejś innej platformie. Także zapraszam Was, zostańcie ze mną do końca, pogramy na obu, pokażę Wam, jaka jest różnica i czy w ogóle dzisiaj warto kupić sobie takie urządzenie, jakim jest Game Boy Color, czy nadal daje radę, czy nadal daje fun z grania, zobaczycie sami. Zapraszam Was do materiału. Dobra, na początek uruchomiłem Tomb Raiderka. Ja tu mam naprawdę bardzo dużo światła w pomieszczeniu, także jest sporo, ale jak jest ciemno, to uwierzcie mi, że kompletnie nic nie widać. Te kolory są no takie wyblakłe i nie ma to, nie ma to polotu, że tak powiem. Spróbuję przeskoczyć na drugą stronę. Dobra, udało się. Ciężko mi jest nawet Wam to tak pokazać. Oj, no tutaj ukąsi, ale to nic, biegniemy dalej. Chcę Wam pokazać po prostu, jak to wygląda. No nie ma szału, nie? Naprawdę, no tak jak mówię, no ciężko się na tym gra. Ciężko się na tym gra i bardzo, bardzo mało widać. Wrzucę Wam kolejną gierkę, żebyście sobie zobaczyli, co my tu mamy. Dawajcie Mariana. Zobaczymy, jak Marian się prezentuje. No i lecimy.
Platformówka dwa D. Lubię platformówki dwa D, ale są bardzo trudne. Kiedyś w ogóle ten poziom trudności w grach był dużo wyższy niż dzisiaj. I właśnie takie gry zręcznościowe mega trenowały cierpliwość gracza. O, tak jak teraz na przykład, bo po prostu człowiek co chwilę zaliczał zgon, nie? Game over, game over, game over. Tragedia. Jak się wyświetlał ten ekran, to po prostu człowiek dostawał szału. Dzisiaj te gry są dużo łatwiejsze. No zobaczcie, nie? Nie mogę przejść ani kawałka. Ale nie o to mi chodzi. Nie chodzi mi o to, jak ja tutaj gram w to dzisiaj, tylko chodzi mi o to, jak to wygląda. Dobra, przerzucamy się na tego drugiego zmodyfikowanego i już Wam pokazuję. Cyk. Od razu zaczniemy od świeżo w pamięci Mariana. Odpalamy i spójrzcie tylko na to, co nas wita. W jaki sposób nas wita już ta konsolka. Zupełnie inna bajka, co? Ja bym chciał na przykład zacząć grać już to. Zupełnie inna bajka. Spójrzcie na to. Wyraziste kolory, dużo bardziej żywe, kontrast, no przede wszystkim większy wyświetlacz, także no różnica jest kolosalna, Wam powiem. I nie ma w ogóle porównania, jeżeli chodzi o te dwie konsole. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu aż chce się grać. Tam naprawdę odrzuca. Odrzuca i denerwuje. Dobra, wrzucę Wam Tomb Raidera, nie będę Was męczył moim gameplayem. Także szybka przerzutka. Restarcik. To jest fajne, co? Że tak szybko się tu wszystko ładuje. No spójrzcie na to. Patrzcie. Zupełnie inna bajka, co? Nie ma w ogóle porównania. No tu mówię, aż tu chce, aż chce się grać. Tam jest to strasznie to wygląda. Strasznie to wygląda. No i taki Tomb Raiderek sobie na przykład śmiga. Dobra, tak chciałem Wam pokazać i przejdźmy do podsumowania. Nie będę Was tutaj tymi gameplayami zamęczał.
Jak sami widzieliście, różnica pomiędzy tymi dwoma konsolami, zmodyfikowaną a oryginalną, jest naprawdę ogromna. Czy zakup takiej konsoli Game Boy Color ma jakiś sens w dzisiejszych czasach? Jeśli jesteś kolekcjonerem i fascynujesz się retro, no to na pewno, to na sto procent ta podstawowa wersja z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku z wyświetlaczem, który nie ma podświetlenia, jest pozycją obowiązkową na Twojej półce, no bo jest to kawał nostalgii i kawał historii. Ale jeżeli miałbyś kupować Nintendo Color do grania, to absolutnie odradzam Ci tą oryginalną wersję z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, bo uważam, że Nintendo po prostu w tamtym czasie dało ciała, używając wyświetlacza, który nie ma podświetlenia. Jest to tragedia, jest to totalnie niegrywalne, totalnie niekomfortowe i w ogóle kompletnie nie sprawia przyjemności. Ja uważam, że jest to męczarnia, wręcz tortura granie na tym, e, oryginalnym Game Boy Color. Nie wyobrażam sobie, nie byłem z nim jeszcze na zewnątrz, ale w ogóle sobie nie wyobrażam wychodzić z nim na dwór i granie nawet w pochmurny dzień, bo tu po prostu nic nie widać w ciemnym pomieszczeniu. Natomiast jeżeli planujesz grać, y, na Nintendo Color, no bo naprawdę jest tu bardzo dużo gier, y, które można sobie ograć, bardzo fajnych tytułów, no to polecam tą wersję zmodyfikowaną, którą można dostać już od pięciuset złotych wzwyż, w zależności od modyfikacji, bo modyfikacje są różne. Ten ma wymieniony wyświetlacz na I P S, tak jak wspominałem na początku, dwa przecinek dziewięć cala. Ten wyświetlacz ma dużo wyższą rozdzielczość, jest bardzo ostry, bardzo czytelny. Zresztą samo, sami widzieliście, e, jak potężną różnica jest między tymi dwoma konsolami. Ten dodatkowo ma jeszcze wrzucony do tyłu zamiast baterii akumulator, no bo tak jak mówię, no tutaj w tym oryginalnym są baterie, tutaj macie akumulator, który po prostu podłączacie pod ładowarkę i ładujecie. On właśnie wypadł, także włożę go z powrotem. Także słuchajcie, warto sobie kupić tego na pewno zmodyfikowanego, jeżeli macie zamiar grać. Jeżeli ma, jeszcze nie macie zamiaru na tym grać, no to oczywiście ta wersja oryginalna, no bo co oryginał, to oryginał. Czy w ogóle granie na Game Boy Color jest komfortowe w dzisiejszych czasach? No na pewno nie jest tak komfortowym doświadczeniem jak granie na Nintendo Switch. To jest nowoczesna konsola i Nintendo Switch daje dużo więcej satysfakcji niż taki Game Boy. Ale jaka jest różnica między nimi? Do tego już potrzebujecie futerału, żeby go gdzieś ze sobą zabrać, i plecaka. Do tego nie. Tego wrzucacie do kieszeni i zabieracie go gdziekolwiek ze sobą chcecie i w każdej wolnej chwili, wyciągając go z kieszeni, możecie pograć sobie w jakąś gierkę i zabić jakiś na przykład czas, który Gdzieś Wam się dłuży, nie wiem, gdzieś jedziecie w pociągu czy gdzieś, a nie chcecie brać ze sobą Switcha, który jest, no mówię, no dużo większy, to bierzecie sobie takiego Game Boya Color. Ale warunek jest jeden. Przy zakupie do grania to jedynie wersja zmodyfikowana, ta kompletnie odpada, odradzam. Różnica w cenie jest, no jest, bo ta kosztuje około trzysta złotych, no a ta od pięciuset w górę, w zależności od modyfikacji, tak jak mówiłem, bo można jeszcze ją zmodyfikować o kartę S D, która umożliwi wczytanie wszystkich gier i nie będziecie musieli nosić ze sobą tych kartridży. Także to jest tyle w dzisiejszym filmie. Chciałem podzielić się swoją opinią na temat tego urządzenia. Dajcie znać w komentarzu, czy mieliście Game Boya Color, może macie nadal Game Boya Color, a może macie jakieś fajne ulubione gierki. Mi się bardzo na przykład spodobał ten Mario, jest bardzo fajny. No i Tomb Raiderek, którego Wam pokazywałem, też jest rewelacyjny. Zresztą leci tutaj w tle. Bardzo fajna gierka dwa D i daje dużo radości. I też przypomina, jak najbardziej oddaje ducha oryginalnego Tomb Raidera. Na koniec jeszcze mała prośba do Ciebie. Zostaw mi lajka, zostaw mi subka, no i koniecznie napisz jakiś komentarz, bo bardzo lubię czytać Twoje komentarze. Uwierz mi, że odpowiadam na wszystkie. A jeżeli nie masz na to czasu, to wyślij chociaż żółwika, bo to naprawdę wiele dla mnie znaczy. Na razie, cześć, do następnego filmu.